Świadectwo wiary to koszt, trud i ból wierności Bogu i ukazywania Boga ludziom. Wyznawca Pana Boga koszty bierze na siebie. Ukazuje bowiem Boga własnym trudem i nie poczytuje sobie tego za stratę. Świadectwo wiary jest uczciwym sposobem istnienia wyznawcy. Nie można być tym, który się chowa za cudzymi plecami, lecz trzeba być z pierwszego szeregu, który szturm bierze na siebie. Gdy żydostwo było bezsilne wobec apostołów, a mądry Gamaliel wytłumaczył im, by nie walczyli z Bogiem i zgodzili się na to, to i tak kazali uczniów apostołów ubiczować, zabronili im świadectwa i z konieczności zwolnili. Oto nikczemność żydowska. Apostołowie zaś nie umniejszyli swej wiary przez to, lecz z radością przyjmując prześladowanie, z mocą głosili Boga. Bo mówić o Bogu oznacza dawać ludziom życie i sens. I kto bierze życie Boże i żyje sensownie, ten doznaje uratowania. Dziś w kulcie u ludzi jest łatwość i bezpieczeństwo, by się nikomu i niczemu nie narazić.
Doszło do tego, że odruchy bezpieczeństwa wytresowane na narodzie są już absurdem, czyli rzeczywistością bezrozumną, ale strach ludzi pilnuje i dyscyplinuje, dlatego są karnymi niewolnikami. Do tego jeszcze dochodzi ludzka bezduszność, bezwzględność okrucieństwa, formalizmy i brak spojrzenia miłością i logiką wiary na drugiego człowieka. I już poruszamy się pomiędzy bestiami w ludzkich skórach. Kto bowiem nie miłuje, ten jest przeciwnikiem Boga i ludzi i pogrążycielem siebie. Wystarczy znikczemnieć, a dalej wszystko potoczy się jakby samo. Człowiek przyzwyczajony do siebie, do swego, staje się człowiekiem bardzo ułomnym i życie jego jest zagrożeniem dla niego. Ratunkiem jest modlitwa skruszonego serca, uniżenie się, czyli zakwestionowanie siebie i przyjście do Boga po ratunek. Jest straszliwa rozbieżność i różnica pomiędzy ludźmi Boga a ludźmi grzechu. Jedni mają moc, mądrość, dobroć, piękno, szlachetność. Drudzy smutni, okrutni i nienawistni. W pretensjach i wiecznej krytyce o wszystko. Módl się o to, by i Twoje życie zradykalizowało się w głodzie Boga, gdzie oczyścisz się z kultu własnej osoby, staniesz się wyznawcą Boga, który będzie dla Ciebie jedyną jedynością życia Twojego. Gdy jest mróz, człowiek szuka ciepłego schronienia, bo nigdy zimna nie pokona. Trzeba znaleźć schronienie w pomieszczeniu ogrzewanym.
Kto chce się zbawić, niech szuka schronienia w Bogu, bo poza Bogiem zbawienia nie znajdzie. Dlatego przynależność do Boga, czyli wiara, to są okoliczności, w których człowiek nabywa łaskę i pozwala Panu Bogu, by go Pan Bóg wychował, czyli uświęcił. W tym procesie uświęcenia człowiek porzuca grzechy i nabywa cnoty. Nie wystarczy być rozgrzeszonym. Trzeba jeszcze nabyć cnoty, czyli sprawności, dyspozycję. Są to właściwości dynamiczne, które człowieka kształtują. Cnota mądrości, męstwa, odwagi, roztropności, ewangelicznej przebiegłości, nieustraszoności, przenikliwości. One czynią człowieka skutecznym w konfrontacji ze światem. Bez cnót chrześcijanin, nawet rozgrzeszony, ma taką mądrość jak ciele, które się do niczego nie nadaje, tylko do tego, żeby być łupem. Wiara jest mężną sprawnością. Potrzebne jest to do obrony siebie przed zgorszeniem i do konfrontacji ze światem. Świat bowiem przyjdzie do ciebie po ciebie. I ty nie możesz być łatwo bralnym łupem, lecz masz być rycerskim mędrcem, który, tak jak Pan Jezus, gdy przychodzili do Niego układni faryzeusze, zaczynali od pochlebstwa, a później zadawali trudne pytanie, to zawsze otrzymywali nieoczekiwaną odpowiedź i odchodzili zhańbieni. O taką mądrość trzeba prosić Boga i w takiej czasie ćwiczyć, abyś nie był ciągle w tej przepraszającej za wszystko opozycji, gdzie ateiści będą cię łaskawie akceptować, jak Indianina w rezerwacie. Stąd świętość idzie w parze z niewinnością, ale też świętość jest bardzo praktyczna.
Święty Fidelis był przezdolnym człowiekiem. Jako adwokat bronił ludzi bezinteresownie, ale później porzucił swoje zajęcie użyteczne i oddał się na służbę Bogu. A na tej służbie stał się sługą prawdy w Słowie Bożym i dobrym organizatorem życia wspólnotowego, duchowego w klasztorach, aż w końcu poszedł na całość tak dalece, że dla heretyków był nie do zniesienia i go zabili. Przyprawili go o najwyższy dar męczeństwa. Straszny to dar. Najpierw jest zabójstwo, a Pan Bóg zamienia to w męczeństwo. Zabójstwo jest strasznym grzechem. A święty Fidelis nie zawahał się, czyli był człowiekiem niekompromisowym, nieustraszonym, mądrym, przebiegłym, wytrwałym. Był człowiekiem wiary i cnót. Stąd heretycy wyznaczyli mu taką cenę. Ich nienawiść zabiła go. Pytanie kontrolne. A co ciebie zabija? I za jakie zaangażowania i postawy oddajesz życie? Bo oddajesz. A może jest tak, że przepłacasz życiem swoim za sprawy marne. Może jest tak, że za pokój ze światem przepłacasz lękiem, kompromisem, wycofaniem się, uchylaniem się, chowaniem się. Bo może już nie masz siły, ani ochoty, ani sposobu, by pójść na konfrontację z kłamstwem, niemoralnością, złodziejstwem i innymi plagami światowymi, które są inicjowane z góry przez rządzących. Nie mam na myśli naszych w Polsce rządzących, ci nie mają nic do gadania, tylko mam na myśli rządzących, którzy zarządzają całym światem. Przecież demoralizacja, ogłupienie, osłabienie ludzi to jest programowe działanie tych, którzy są sługami szatana. Dlatego potrzebujesz się zakotwiczyć w Panu Bogu, aby nabrać Jego mocy, dać się wychować Jemu i żebyś później już brzmiał prawdą, miłością, męstwem, żebyś tak brzmiał, czyli tak żył do ziemskiego końca. Ponieważ można powiedzieć, że tak, ciebie nie było i jakoś było. I ciebie nie będzie tu na ziemi i jakoś będzie. I ten fragment twojego zaistnienia na tej ziemi to nie jest po to, by świat zdobyć, tylko po to, by zdobyć siebie przed Bogiem. Boga dla siebie. Masz dać się Panu Bogu przeniknąć, abyś był nasycony Jego mocą i mądrością, przez to zyskał podobieństwo i zdatność do współprzebywania w Ojczyźnie zbawionych, z Bogiem i ze zbawionymi. Życie Twoje jest więc nieustannym treningiem, w którym nabywasz sprawności do wiecznego zbawienia. Tymczasem takiś mało podobny do siebie, ponieważ jeszcze nie zawierzyłeś się Bogu do końca, ponieważ jeszcze jesteś władcą samego siebie. To władanie bierze się z nieufności, z małoduszności, z wycofania i zastraszenia, z zakłamania i innych przeciwieństw, które zaprzeczają Bożym darom.
Ponieważ na modlitwie możesz wiele, a nawet wszystko, to przez modlitwę osobistą, mężną, wytrwałą, pokorną, czyli prawą modlitwę, będziesz mógł doprowadzić siebie do zrozumienia sensu dziejów własnych i do ocalenia w mocy Boga.